Wypierdalaj z tymi mewami.
Kurwa, ile tu rekinów jest? Powinniśmy dostać achievement już jakiś.
Ale prawie spadłeś. Płynie tu. Tu płyną.
Gramy kurwa w, w The Hunt, Call of the Wild, kurwa widzę, a nie w Foresta.
Dobra, jest martwe. No stary, no to... No ale stres jest, nie?
<laughs>
Wszyscy wiedzą, że to jest gra o wysoką stawkę.
A chuj, że sami tu przypłynęliśmy, żeby się wpie...
Stary, naprawdę, ten ponton jest okropny. Bo jak tutaj zginiesz, to odzyskanie tego zajmuje w chuj czasu, nie? Stary, te mewy brzmią jak jakieś małpy.
To są jak te mewy z Nemo.
Tak.
Daj, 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 kurwa.
No.
Dobra, płyniemy do brzegu?
No.
Chodźcie, płyniemy. Cztery rekiny nie żyją.
Dobra, jeżeli zdechnę...
Słyszałem rekina chyba.
Rekin! Rekin!
No.
Frontalnie ode mnie!
No, dlatego ja płynę, kurwa, po skosie. Ja słyszałem rekina też, więc... Kurwa, ty jestem pod wodą, jak to się stało?
No nie wiem, no...
<laughs>
Poszedłeś w dół.
Kurwa, no wypłyń!
Zamiast w górę.
Skurwysynie, co jest? Ja się topię. Żartuję.
Mamy tutaj podręcznikowy przykład efektów bezstresowego wychowania.
Ja muszę iść spać, bo ja mam ogólnie jakiś ten księżycek na zero.
Ty, kurwa, ja płynę po skosie, faktycznie. Ale odjebałem. Tak jak uczyli w szkole, żeby nie przechodzić.
Zapisuj, Oskar. Jest Virginia.
Kacper, nawet nie drzesz się do niej.
Idę zapisać i dopiero ją zajebię.
Hej, mała. Prześwituję jej.
<laughs> Dlatego, kurwa, chciałeś, żeby żyła.
Nie pierdol, zaraz tu podejdziesz zobaczyć, o co mi chodzi.
Chodź, chodź do spania, Rafał. Chodź do spania, bo ja muszę odzyskać energię.
Już ją zajebałem raz i widziałem.
E, dlatego ją zabiłeś, bo zobaczyłeś, że prześwituje. I to, co Kacper odjebał, zajęło nam tylko godzinę, żeby naprawić. Gitara.
<laughs>
Nie, jeszcze nie skończyliśmy naprawiać.
<laughs> Ty nie skończyłeś. Czemu ty, Meleks? Gdzie jest twój Meleks?
Przecież to jest mój melek.
Przecież my tu przyjechaliśmy.
No.
Nie ma, nie ma, nie ma nic.
Nie.
Jest yy,
Co ty pierdolisz, Oskar? Ten Meleks, który tutaj był na brzegu, to ja z Kacprem go zostawiliśmy.
nasz... Twój Melek Oskar był po drugiej stronie razem z moim pierdolnikiem małym,
Minus jeden.
No, słuchaj Kuby.
ale nie wiem, czy on w ogóle jeszcze jest.
Minus jeden, kurwa.
Plus
<laughs>
Dobra, ja wiem, że masz pewien kolor skóry, który może wskazywać na pewnego rodzaju standard zachowań.
jeden, kurwa.
Welcome to Brixton, I'm in the party with Bob.
No to dobra, to chodź, idziemy.
No ty, no gościu.
Ale poczekaj na niego, kurwa. Kurwa, właśnie nie mogę.
Jeżeli myślę, że to działa tak jak działa, no to po drugiej stronie powinny być wszystkie wasze pojazdy. A Kuba, masz lotkę?
Mam. Lotny mam.
Czyli po, po lotki musieliśmy zapisywać.
Zapis, zapis był po lotni. Bo ja z, z dziwnej strony wybiegłem, bo myśmy zeszli o, z lewa, a ja przeszedłem tą, tą rzeką, można powiedzieć. Więc jak, jakbym ominął cały ten łuk, który żeśmy zrobili tam.
Hmm, czekaj, nie tędy. To jest jakaś łódka. Co to jest?
No jest coś.
Gówno. A tu nic nie ma.
To, to już kurwa jest przesada.
No i jeżeli to zostawiliście, to powinny wasze rzeczy gdzieś tu być.
Oby...
Nie ma.
Ale nie widzę waszego Meleksa, no.
Nie widzę.
No mówię, bo zajebałeś mojego.
I
Nie pierdol głupot, kurwa, Kasper. Widziałeś, gdzie stał, to był nasz Melek.
No przecież...
Nie, Meleks jest.
Przecież sam powiedziałem, żebyśmy...
Meleks jest, jest mój pierdolnik, wszystko jest.
Z...
co? I co?
Wszystko jest, wszystko jest.
Oskar? Przeproś.
Oskar troluje.
Aj. Tutaj...
Przeproś. Albo cię wywiozę.
Odstawił, odstawił Solpexę i już tam widać efekty.
Uparty staruch. Z Gret.
Coś pierdolnął.
To na pewno nic.
<laughs> Nic się nie stało.
Jeee!
A ten to co? Ten, ten jest mój, nie?
<laughs>
Ten jest mój.
Ten jest twój, ten jest twój, tak?
Tak, ten jest mój. No bez kitu, ten jest mój. E, słuchajcie, ja bym poszedł tam, gdzie dymek taki był.
Ja bym poszedł, nie, nie, nie.
O, nice, Kuba. Fajnie.
Za mną, za
Tu.
O kurwa!
mną. No kurwa.
Co się stało?
Kurwa!
Przejebał. Dobra.
Czemu nie idziemy do tego dymku? Przecież jest blisko. Tutaj po lewej, Oskar.
Za mną, za mną.
W T P w ten dymek.
Będzie to tylko wiocha, za mną. Chcę zobaczyć jeden znacznik. I potem jedziemy tylko gdzie chcesz, ok?
On by YouTube'ował, zobaczycie. Na stówę, kurwa, na YouTubie on oglądał wszystko.
Tak, tę latarkę.
Tak.
Jestem zmęczony udowadniając to, kurwa.
I co, teraz też zaltabowałem, co nie?
No, widać było.
Co? Ty, <laughs> ty pierdolisz w ogóle, stary.
<laughs> Ja bym coś powiedział, ale kurwa...
Niepisana zasada.
Się powstrzymał.
Zbieranie, kurwa, klamotów. To też by YouTube'ował wszystko, nie?
Ja? Ja tylko swoją analityczną, kurwa, wiedzę wykorzystałem. Czekaj, ten, o, pyk.
Tędy mówisz? Tak, a co powiedział twórca na YouTubie? Czekajcie. Boję się tam wyjść, póki on tak wisi. Nice, Kuba.
Ej, ja to mogę wziąć i przejść na drugą stronę.
No dobra, zajebiście, nie? Ale ten twój wyskok był boski.
O.
I gitara.
Pomogę wam, pomogę wam, czekajcie.
O, o kurwa.
No, musisz nam pomóc. Czekaj.
Ej, kurwa. Wyciąganie, kurwa, z rzeki pojazdu.
Kurwa, ale się meleksem teraz wjebałem.
O, o, o.
Tak?
O, o,
O.
O, o.
O kurwa.
pchaj go. Pchaj go.
Pchaj go, kurwa, Stefan.
To po, dajcie im możliwość.
Dałeś go... Na luz go dałeś? No, kurwa.
Dobra, Kuba, wskakuj na dach i mnie wypierdol.
O kurwa!
O! Tu gdzie ty jesteś, dobra.
No, czekaj.
No.
Jak to wypierdolić? O, o, o! Aha, bo ty popychasz go tym gównem!
Tak, musisz mieć w rękach tego robocika do jeżdżenia. I wtedy się dzieją dziwne rzeczy.
Prawdopodobnie kolajdery nie działają jak trzeba.
No.
O.
O, o, o! Kurwa, to jest jak samochodzik, kurwa, na ten... O, ej, dobra, czekaj, poczekaj, daj mi wsiąść.
Dobra, i git. Oskar kończy grę już, jest w finałowej lokacji.
Przecież jestem, kurwa, tutaj, gościu.
Kurwa, te granie z wami.
W P U B G miałem takiego kierowcę zajebistego, jechaliśmy tym kurwa motocyklem, co ma przy, ten, ten obok siodło jeszcze, kurwa. To taki jechał, że zajebał mną o budynek, kurwa, i wybuchliśmy wszyscy, kurwa.
No.
A ten już skończył grę, gdzie ty jesteś?
Nie, Oskar, to jest To jest jaskinia chyba od tego, od trzy D, nie?
Jaskinia chyba.
Drukarki.
Tak, może być.
No. Poszedł, no może być. A co twórca powiedział?
Ta, ta jaskinia jest większa troszkę chyba, widzę już.
Dziwna reklama to była.
Nie, to nie jest ta jaskinia. Z drukarką trzy D, a jeżeli jest nawet, to ją zmienili. Ale to jest już, to jest już jaskinia.
To już wy, wygląda dojebanie. I są typy!
O, umpy lumpy!
I są typy. W końcu, kurwa, coś porządnego.
Ale oni stoją, oni nie atakują nawet.
Za późno, ja ich atakuję.
Odpierdol się, kurwa. Gnoju.
Eee.
Nie jestem pewien, ale chyba mam starą siekierę.
Cieszę się, że mogę pomóc ogólnie. Patrzcie, tyle tabletek, kurde i...
Właśnie doceniam cię za to, że, że ten, że, że my się napierdalamy, a ty pierwsze co to kurwa idziesz i tylko e, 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 żeby zlutować, kurwa. A potem jakbyś zdechł, to by było kurwa, nie zapisałem, kurwa, nie mam tego, kurwa, nie mam z czego lutować, kurwa.
Gdzie jest, gdzie jest latarka? Kurwa.
Kurwa, na chuj w to grać.
Ej, chodźcie, bo tam jeszcze jest skarb.
Ty, wybuchło coś!
To, ale ktoś z was coś rzucił?
Pomocy! Nie wiem. Ja podnosiłem krzyż i wybuchłem, kurwa.
Kuba?
To ty, kurwa? Czemu, kurwa, we mnie?
Mało mi się powstrzymać.
Czemu, kurwa, we mnie?
Stary, to jak usłyszałem, to usłyszałem ciszę Jakuba, to już wiedziałem, że coś jest na rzeczy.
Zajebiście, że ja się naćpałem się leków, a ten mi rozjebał wszystko, kurwa.
Wrażenie, że tu będzie można zaskoczyć.
Ja też.
Dobra, idziemy tu czy tam?
No tu chodź, oj, tu najpierw.
Tu, bo tam, tam nie wiadomo, czy wyjdziemy stamtąd.
Ale nie, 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 tam w dół, tylko tam, gdzie wy byliście wcześniej, tam poszliście dalej. Czy tam była... Yy, ślepy zaułek był?
Tam był ślepy zaułek.
Tych skrzynek nie można otworzyć?
Nie było już. Co to, kurwa, jest?
O, lol.
O kurwa, ty! Kuba granat!
Idę.
Pierdolnij w to.
Ale gówno, ty.
Ty no.
Nietoperze jebane.
Czy on rzucił już? Nie, jeszcze nie rzucił.
Ja rzucę.
Ja dopiero, dopiero biegnę do.
Nie po...
Ja rzucę.
Dobra, cofam.
O.
<laughs> Okej.
Rozkurwiła się.
Jakie są teraz procedury?
Coś tu jest. Słuchają radia, patrz.
Muza pierdala, dobra, no.
O, Kuba, masz radio. <laughs> Jak się rzucił, kurwa, zlutował.
No odpierdol się.
No i to jest jaskinia.
No w końcu, kurwa, nie?
O, lol. O, no widziałem.
Patrzcie na ten rysunek. On na pewno ma jakieś znaczenie. Coś będzie musiało takiego być. Tak było w Foreście jedynce.
No, fajne było widać, jak miałeś te rysunki tych potworów. Tych lepszych.
Tu kolejny potwór. I znowu ten taki sam jest jak coś.
Wygląda jak pająk.
Mhm.
Jest tylko pośladkiem złączony.
Kurwa mać.
Co?
Można to pociąć.
Ty, jakiś... Ej, to można pociąć właśnie.
Się rzucili, kurwa, wszyscy. Co mnie, kurwa, gryziesz po stopach? Duże mały.
No ale dojebane jest to światło tych latarek.
Gdzieście tu pobiegli, kurwa, już.
Do przodu.
Widzę właśnie.
Spodziewam się, że jak my dojdziemy do końca tej jaskini, to znajdziemy jakieś narzędzie do tego kryształu.
O, halo? E?
Kurwa, te zajebane nietoperze.
A to jest co innego w ogóle niż te kanibale na zewnątrz, kurwa.
No?
O, tu jest jeszcze jeden. Uważajcie, ten, co zjada.
No to bossem jest, dobra.
Kurwa mać.
Ale ten pokój ewidentnie zajeżdżał bossem, a nie było tu żadnego bossa.
E, ku... Dawaj tego Mołotowa, Oskar.
I like it
Już.
Znowu to ten.
cut, G.
Ale zajebiste światło było, nie? Jak tu... O!
A, bo ja nie odpaliłem.
A ja też, kurwa, ja też!
A kurwa.
Rzucili butelką z wódką, kurwa.
Ja. A jak ty to odpaliłeś w ogóle? Jak masz na tego?
Elką.
Okej.
Kurwa, jak mi zajebały.
To ja cię uderzyłem.
Okay.
Aha, okej.
Ile jeszcze gierkowania się tu szykuje? Nie wiem, ile chcecie jeszcze grać?
Yy, no... Mi się spać jeszcze nie chce.
Bo chyba żeśmy się rozdzielili trochę.
Mhm.
No, czekaj. F K poszła do góry. Kto to jest? Frank.
To ja.
No, Oskar, oczywiście. Kurwa.
Coś jeszcze chcesz, kurwa, powiedzieć toksycznego?
Dobra, to tutaj...
To
To tu wsio, tak?
Mhm.
Nie musisz być takim toksycznym chujkiem, Oskar.
Przepraszam, coś ty powiedział?
<laughs>
Powiedziałem, powiedziałem ci, że...
Powiedziałem ci, kurwa, że...
Że jesteś toksycznym chujkiem.
Niemiło z twojej strony.
In game.
Hmm, a to przepraszam. In-game może być.
Jest fajnie. Fajniusio.
Nie wygląda, żeby można było to wysadzić, szczerze mówiąc. Nie no, kurwa, jestem pod wrażeniem.
Że w, że w końcu jaskinia się trafiła.
Dzieciak. Pierwsza w końcu jaskinia, nie?
Słuchaj, starałem się, żeby wydedukować, gdzie może taka być jaskinia.
Tak,
Wydeduk.
Mhm.
wydedukować, kurwa, to...
Chyba, tam chyba brak kościół w G O.
Od razu jak Oskar mówi cokolwiek, to widzę tego jamnika, co się tak patrzy podejrzanie, nie?
Tak.
O właśnie, a to jest dobry pomysł. A z czego się robi zbroję z kości?
Gości.
Z kości. Ała, mutagen jebany.
A tu jest ten gigant.
<laughs> Mutagen jebany. Czemu nie mogę go wykastrować, kurwa?
Tak.
O, to zagram...
O, i tutaj jest tyrolka. No i zajebiście.
O, kurwa.
Czekajcie, chwila.
No przecież nie wiedziałeś.
No i chłop wiedział, gdzie iść.
No.
Pomóżcie mi, bo mnie napierdala głównie. Mówisz, Oskar, że całkowicie przypadkiem
Dobra, ja mam...
Znalazłeś to.
twoja wiedza doprowadziła nas do Tyrolki. I do jaskini.
Słuchaj. Jestem dopiero rok na studiach. Wyobraź sobie, co będzie po trzech latach.
Aj, kurwa mać!
Ja pierdolę.
Powtórzenie roku?
<laughs>
Najlepsi, yy, pamiętaj, że ten, kierowcy też prawo jazdy za drugim zdają.
Dobra, chodź, chodź.
A ty za którym dałeś? Za ósmym.
Chodź.
Ja rozumiem, że tu możemy zjechać, panowie.
Tak. I właśnie zjeżdżam. O, właśnie coś biegnie. A ja zjechałem.
A ja też. Coś było.
To walcz. Tata K.
O.
A.
Sasageyo, Sasageyo.
No i chyba wyjście tu jest.
A skąd wiesz?
<laughs>
No, bo już wyszedłem z jaskini.
Dobra, tylko że tam jeszcze była chyba inna droga od wejścia.
No i where, where Melex?
Nie przewidziałem tego, że będziemy teraz bez <laughs> auta.
A taki był ładny, amerykański, szkoda.
Nie może być daleko.
Nie no, Oskar nas poprowadzi, tak Oskar?
Jasna sprawa za mną.
No i widzicie. Zbierajcie po drodze kamienie i patyki, bo patyki są u nas deficytowe, nie?
Nie, ja nie będę zbierał.
Tak.
Dobrze.
Dobrze.
Chodź sobie tym toksycznym chujem żyj w tej swojej bańce.
I proszę, i, i wszystko jest.
Skąd wiedziałeś?
Nie no, akurat w tej sytuacji, Rafał.
<laughs>
A ty wiedziałeś, w którą stronę trzeba iść?
Sądzę, że jakbyśmy odpalili mapę, to byśmy znaleźli.
Ty nawet latarki znaleźć nie umiałeś. Ja nie mam żadnego patyka.
Mhm.
A co ty chcesz?
A ty, Oskar?
Słuchaj, może mam, może nie.
A co ty chcesz zrobić?
No, znacznik.
Aha, no nie wiem.
No dziwo też nie mam.
O, Virginia, elo.
Zrobicie znacznik, ziomki?
Kasper nie zabija jej.
Gdzie on jest?
Kasper, tylko nie podchodź do niej, zostaw ją.
A, nie podchodź do niej nawet już.
Właśnie, my jesteśmy graczami. Hatfu z babami. In game.
Czy jak to było? What the fuck? Do I play with a girl? I goście nagle, wiesz, szybki vote, żeby ją kicknąć z C S a, co nie?
<laughs>
Nerd.
Chłopaki, ja patyka potrzebujemy, a nie bale.
<laughs> A Kuba chce wypierdolić Maleksa znowu, kurwa.
Tu masz.
Chociaż ja wsiądę chociaż.
Tu masz patyki.
Jak już będzie trzeba wracać tym pojazdem, to...
<laughs> Ale Kuba się wyjebał, kurwa!
Siema, to kolejny raz ja się z wami znowu pożegnam, daj suba i łapkę, drogi widzu, aby być na bieżąco i czekaj na kolejną część.